Siemano wszystkim, z tej strony AntixXxx. Dawno nie było odcinku na kanale. Pół roku temu był odcinek, wiem, jakby zapomniałem o YouTubie, znaczy nie to, że zapomniałem tak w ogóle, bo na YouTubie jestem prawie codziennie aktywny, tylko że po prostu nie wiem dlaczego, ale przestałem nagrywać. Ale teraz powracamy do Minecrafta, Robloxa typu Bedwars lub inne, na przykład jakieś simulatory czy coś. Więc witam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz się przedstawię. Z tej strony AntixXxx, jak widzicie, to jest mój skin. Jest dzisiaj ze mną Dritteryty.
Siema, siema.
No, AntixXxx Craft. Dobra, więc to chyba możemy zacząć, nie? W dwójki gramy, tak?
Dawaj, czekaj, nie, grupę.
Dobra, to najpierw robimy grupę. Dobra, więc dołącz, double teams of two, nie? Dobra. To już ty wybrałeś. Kiedyś grałem, widzowie, w te Bedwarsy, no ale znaczy raz grałem i tak w sumie to jestem bardziej przyzwyczajony do Bedwarsów w Minecrafcie, bo Bedwarsy w Minecrafcie to oczywiście bloki się stawia tym prawym, a tutaj się stawia lewym. No i no wiem, że to jest dziwne. Sobie wyłączę czat. Oczywiście mamy bananka od razu. Ja mogę sobie po jitter klikować trochę. Umiem butterfly'a, jitter clicka i bolt clicka. Choć bolt click nie jest aż taki łatwy do zrobienia. Wiem, że się wydaje, ale żeby tak to tarcie, takie idealne tarcie wywołać, to naprawdę trzeba trochę, znaczy nie to, że poćwiczyć, tylko po prostu mieć wprawę na przykład już w jetterze, nie? Dobra, od razu się bridge'ujemy do tamtych. Poconko Pro Max, proszę państwa. Kurde, no spadłem.
Nie mają łóżka.
No, czekaj, bo ktoś się już do nich powiem wam, że Dawid, potwierdź, że ja umiem scaffolda. Na tej wersji.
I podbudowałem się.
Chłopco walczyć nie umie. A, chłop spadł, jakiś fan mnie zabił. Dobra, ja najpierw... O! Podjeżdżają nas, podjeżdżają nas!
Jakie Wygramy to.
Wiem, wiem. Bo jakiś spocony dziecindor. Dobra, słuchaj. Ja szybko muszę żelazko zebrać.
Też mogę
Wiesz co, ja ich podjadę. Na spokojnie. Ja umiem się zająć takimi
Dobra, ja idę do tych dzieci.
skurkowańcami.
Proces DB.
Dobra, ładnie się klepę na butterfly'u, no ale niestety chłop miał zbrojkę, więc nie miałem szans.
A u nas jest różowy, nie?
O kurde, o kurde.
On nam pomógł i nas zabił. I nas przeszkadza trochę. Wiesz, bo
Majonez na ruchomych schodach jedzie coraz wyżej, więc o czym?
on nam pomoże zabić różowy, wiesz?
Dobra, ja idę tam do tych. Do typków.
Do różowych. Znaczy do czerwonych.
O, mam 4 diaksy, mam 4 diaksy.
Jest typek, nie, no nie ma już.
Pierdzielony kamper.
No
Dobra, 4 diaksy, trzeba włożyć je do skrzynki.
to jest twoja skrzynka, to jest moja.
Inventory.
Dobra. Dobra.
Czekaj, za 4 diaksy co można kupić? Ja pierdzielę, co ja robię?
Polecam obejrzeć za 3 diaksy można kupić
Majonez na ruchomych schodach jedzie coraz wyżej.
jednego. Masz, dam ci jeszcze jednego, masz. Wrzuciłem ci. O, zebrałem to, masz. No to wrzuciłem ci. I do tego już ci mówię, co można kupić. U nas jest
No nie no! Nie no, co za jakieś...
czekaj. Szukamy rozgrywki.
Ej, chciałbyś może pograć w coś innego?
A nie, może nie, wygramy zaraz.
Dobra. Mam nadzieję. Będzie jeszcze odcinek z takiej jednej fajnej gry, The Hours. Też postaram się dzisiaj wam, widzowie, nagrać. Powiem wam, że The Hours jest nawet fajną grą, tylko trzeba kupić pełną wersję za 400 robuxów. Niestety na razie mnie nie stać, no ale na Wielkanoc dostanę 800 robuxów. Więc kupię sobie pełną wersję i będę po prostu pykał na pełnej wersji, nie?
To jest duża mapa. Posłuchaj mnie. Pobuduj łóżko.
Dobra, już obudowywuję. Czemu mi nie kupiło? Halo? Halo, to ja, twój telefon.
Ja nie dzwonię, jak się zastanawiam.
XD.
Lepszy pancer.
Nie.
No kur...
Nie.
Ale zarąbałem.
Nie, no chłopie, u mnie na odcinku się nie bluźni. No! Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? XD.
X, Znaczy, ja nie wiem, że XD, ale...
Czekaj, zrobimy miniaturkę. Chwilę, chodź, chodź, zrobimy miniaturkę.
Nie, to już chcesz ja... No to chodź.
Nie no, dobra, to już, bo wtedy chyba mi się...
Nie, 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 ja to dawaj.
Chłopie, bo wtedy mi się chyba ten wyłączy... Ja pierdzielę znowu. Ten, bo wtedy mi się wyłączy... O, ten. Ej, podjeżdżamy ich?
Uważaj. Nic nie można.
Aha, bo on chyba wylazł, wiesz?
Nie, nie było.
No. Dobra. Ja chyba idę na zielonych, wiesz?
Weź diaksy przy okazji.
O, bo u nich akurat klepa jest. To ja idę na zielonych, dobra?
Okej, jeszcze
Ale chłop mnie rozklepał. Idealnie zielonych nie ma, idealnie. Idealnie zielonych nie ma, XD. Tylko mam nadzieję, że mi bloków starczy. Dobra, akcja, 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 akcja. Aha, bo oni już mają łóżko porobione, dobra. U nich sobie trochę żelaza zbiorę. I sobie wezmę mieczyk jakiś lepszy. Na zbrojkę uzbieram. Dobra, idę chłopom rozwalić łóżko, bo chłop akurat gdzieś wylazł. Idealna okazja, żeby im łóżko rozwalić, nie? No bo chłop już mnie zauważył, dobra. Dobra.
Ej, to różowy!
Chłop już się poci. Powiem ci, że nie wiem, gdzie jest chłop, ale boję się strasznie. Dobra, kupiłem zbrojkę.
W ogóle się ani nie da.
Dobra, bo chłop tu idzie, chłop tu idzie. Muszę szybko wziąć bloki i stąd spieprzać. Cholera, idzie. Dobra. Zginął? Gdzie on jest? Czekaj. Zginął chyba. Dobra. To idę na żółtych. O, żółtych akurat nie ma, żółtych akurat nie ma. Dobra, let's go. Cholera! Cholera, prawie im łóżko rozwaliłem. Kurde, tak blisko było. Dobra, to tak. Tu widzę, że Dritter ładnie buduje. Zabudowałem. O, ej! <laughs> Dobra.
I nie do skrzyni.
A w tej skrzynce? Czekaj. O, dzięki. Dobra, dzięki. 185. To ja sobie kupię, myślę, zbrojkę. Zbrojkę żelazną. A nie.
To
O, to chyba dobrze, nie? Dobra, i teraz muszę uzbierać 70 żelaza na miecz. Żelazny, nie? Ale ja, zobacz, jaki ja już jestem normalnie, nie? No, nie, no nie wierzę, spadłem. Cholera, dobra, trudno. No ale już, jakoś przeżyłem. To, że spadłem.
Ale nie będę cię wyśmiewał, bo ty i tak to nie wiesz.
Wiem, że w to nie gram, dlatego... Dobra, widzę, że tam porządku... No, ja pierdzielę. Znowu. Co?
Jak tylko grasz teraz,
No, nie do końca.
no nie do końca, wiesz? No nie do końca.
Ale po prostu, no, średnio lubię grać w Bedwarsy na Robloxie. Chyba wiesz dlaczego.
Tak, lepszy na Minecrafcie, ale nie mogę powiedzieć za
Nie no, ta gra jest fajna. Powiem ci. A twórcy się postarali na pewno. I to szanuję, że twórcy się postarali. Dobra.
To są większe stresy niż na Pet Simulator.
Wiem. Powiem wam, widzowie, że w Pet Simulator grałem ostatnio bardzo dużo. Jestem Queprowe. Słuchaj, z czego by tu nagrać odcinek? Z Pet Simulator czy z tej nowej z tej gierki? I mi się wydaje, żebym mógł nagrać z tej gierki. I by dopiero wyleciał Pet Simulator później, nie?
A jeśli jesteś... Jak ja również diamentową zbroję, mordo.
Ile ona kosztuje? Dobra, ja już ci pomagam. Ha! Dobrze, let's go. Fajnie. Więc tak. Ja teraz idę sobie tędy. Ile diamentowa kosztuje? Cholera, 8 emeraldów. Chłop ma jakiś topór.
Szmaragdowa, a szmaragdowa kosztuje 40.
Kto spami na DC? Chłop, co w ogóle nie ogarnia Bedwarsów. Aha, scaffold, dobra. Nie no, chłopie, jaki scaffold? No chłopie, co on wali? Co on odwala? No, ja na ten miecz śmieciu zbierałem dosyć dużo. Dobra, szybko, bridge. Ej, czemu się nie mogę... Aha, dobra. Miałem laga. Miałem laga, strasznego miałem laga.
Uuu, 70 od razu, dobra.
To ja
Dobra. Gdzie są typy? Ja chyba pójdę na typów obok, wiesz?
No nikogo.
Tak, tak, wiem.
Kurde się no kurde, nie wiem.
Można na dwa bloki skakać? Co za pederasta jakiś normalnie. To jest ten sam typ, co mnie przed chwilą zabił.
To jest ten sam typ, co nazywa się Paweł.
Nie, <laughs> to jest pederasta, już ci mówię. Chłop to, co tam jakąś motolotnią z Fortnite'a lata? O co chodzi?
To jest strzelić.
Chłop, co z motolotnią z Fortnite'a? No nie, no ten imbecyl tu idzie, kurna. Co za... No nie, TNT, TNT, TNT nam rozstawił.
A to No to jest, znaczy, wiesz, nie mamy już
Jesteśmy w dupie. Kurwa, jak on...
ale
Okej, ale chłopie, nie flexuj się tym, że masz jakieś gówniane baloniki.
Baloniki mają.
Stop the cap. <laughs> XD. Chłop nam beda rozwalił.
Dobra, nie żyję teraz.
Ty też wojduj. Ty też wojduj.
No dobra.
Czekaj, jak można być takim ułomnym, żeby wydać Robuxy na tą grę? Dobra, nie wiem.
Jesteśmy chyba szczerze, może być tak ładne.
Dobra. Weź ten, weź. Chodź na spawna. Lobby, weź kliknij lobby. Tak, już koniec odcinka.
A dobra.
No 14 minut, no czemu? Dobra. Także żegnam was, widzowie, serdecznie. Dziękuję. Dziękuję, że obejrzeliście. Dziękuję jakby. No dobra, po prostu żegnam. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.